Zatańczymy na moście tak troszeczkę bezgłośnie, żeby Jana nie zbudzić, niech śpi. Potem między domami zatańczymy, nie sami, tak by inni nie byli zbyt źli. A na schodach przy górnej zatańczymy pochmurnie, gdy z nad łyny otulą nas mgły. I po całym Olsztynie, póki wieczór nie minie, ja znów stanę na moście, a ty, jeśli zgubisz się trochę, będziesz tańczył na opak, to zmęczony się połóż i drżyj. Ja roztańczę się sama po ulicach i bramach, może jeszcze poruszy cię rytm. Może zdążysz się podnieść, raz zatańczyć podobnie, może zdążysz zapukać do drzwi. Jeśli nie, to nie szkodzi, możesz jechać do Łodzi, ja zostanę w Olsztynie już świt. Tylko Jan Nepomucen zawsze czeka, aż wrócę i na moście zobaczę się z nim. Tylko Jan Nepomucen zawsze czeka, aż wrócę i na moście zobaczę się z nim. A na schodach przy górnej zatańczymy pochmurnie, gdy z nad łyny otulą nas mgły. I po całym Olsztynie, póki wieczór nie minie, ja znów stanę na moście, a ty. Ja znów stanę moście, a ty. Ja znów stanę na moście, a ty.